Siemanko, z tej strony Falkor, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się przede wszystkim troszeczkę usprawnieniem naszego miasta. Głównie chodzi o to, że potrzebujemy wybudować sporo stref. Jak widać, mamy duże zapotrzebowanie na przemysł oraz handel. I drugą sprawą najważniejszą będzie modyfikacja naszych linii autobusowych zgodnie z waszymi sugestiami w poprzednich odcinkach. Więc słuchajcie, jeszcze jedna sprawa. Zastanawiam się właśnie nad zakupem jednej dodatkowej strefy. Tak właśnie, no, jeszcze nie podjąłem decyzji, czy tak, czy na przykład z tej strony zrobimy sobie, wykupimy strefę i zrobimy sobie większy przemysł, czy bardziej pójdziemy w tą stronę i troszeczkę zrobimy niską zabudowę, aby na przykład ta część półwyspu była wyłącznie z niskiej zabudowy, wiecie, taka dzielnica domków jednorodzinnych, czy ewentualnie próbować już przebijać się w tą stronę, łącznie z koleją oraz no, za jakiś czas łącznie z portem. Tu akurat będziemy potrzebowali dwie strefy do wykupienia, więc słuchajcie, dzisiaj odcinek będziemy budować na tym, co jeszcze tutaj mamy, a w komentarzach czekam na wasze sugestie, w którą stronę powinniśmy iść. W lewo, rozbudowując przede wszystkim przemysł i troszeczkę tutaj strefy mieszkalne, czy w prawo, idąc typowo na małą zabudowę, na której właśnie tam się skupimy, czy spróbujemy iść na południe, przebijać się do torowiska kolejowego, oczywiście podpuszczając już autostradę w dół. No i częściowo tutaj możemy zaadoptować te tereny na przykład na wysoką strefę mieszkalną, tak? Więc słuchajcie, nie ma co gadać, bierzemy się do roboty, puśćmy na razie grę, przyspieszymy ją. I teraz tak, słuchajcie, dobra, więc może zacznijmy od tego, że wykorzystamy troszeczkę tych terenów z tej strony właśnie na wybudowanie przemysłu. No dobra, czyli jednak pauza. I teraz tak, tylko żeby to było ładnie wykorzystane. Aha, czyli zrobimy w ten sposób. Wiecie, żeby wykorzystać jak najwięcej tych terenów. Mam nadzieję, że tu się korki nam niestety nie będą robić jakieś mega. Ciach i jeszcze z tej strony wjazd. Chociaż wiecie co, zjazdu z autostrady chyba tutaj raczej robić nie będę. Chociaż zobaczymy zresztą, jak to wyjdzie w praniu. Czy korki będą nam się duże tworzyć. Dobra. O, widzę, że jedno wysypisko się opróżniło. Będzie trzeba to wykorzystać. To tutaj od razu wybudujemy spalarnię. I teraz tak, gdzie by tu się było można podłączyć z tej strony?
Czy może gdzieś tutaj? Kurczę, nie wiem. Dobra, najpierw podprowadźmy tą drogę. Dobra, niech tak zawija. Trzeba tę linię wysokiego napięcia usunąć, bo będą nam przeszkadzać. O, dokładnie tak. I teraz... Wiecie co, ja wolę zrobić na przykład te wjazdy tutaj od tyłu, ponieważ tak mi się wydaje, że jakby oni mieli wjeżdżać bezpośrednio tędy, to tą główną dojazdową drogę by strasznie korkowali. A tak muszą wjechać sobie tutaj, mogą się porozjeżdżać i mają właściwie dwa wjazdy zamiast czterech. Wydaje mi się, że to dosyć efektywny sposób wykorzystania takich terenów. Dobra, więc tak, tutaj miał być przemysł wszędzie. Z tej strony, o, dokładnie, może tu jeszcze jakaś fabryczka się wciśnie. Wykorzystajmy to wszystko, jeżeli jest taka sposobność. Teraz tak, na pewno trzeba doprowadzić wodę. Czyli wiecie, standardowe procedury rozbudowy miasta. No dobra, niestety tutaj koślawo wyszło. Tu się wyprowadzili, pewnie klientów nie ma. Dobra, puśćmy grę. Ojejku, prąd. No tak. Ale nie, no czekaj, jest prąd. No, już mnie wystraszyli, że coś nie tak będzie. Dobra, czyli tak, zbóżmy sobie wysypisko. Jest ono opróżnione. Tak, wyburzyliśmy i w jego miejsce postawimy sobie zaraz ładnie spalarnię. Czekaj, czekaj, nie to. Tak, o, w ten sposób się zakręciłem. No i wybudujemy ze dwie spalarnie. Będziemy mieli na razie święty spokój z tym. Tereny, które nam pozostały. O, kolejna strefa przemysłowa. I myślę, że teraz będzie bardzo ładnie. Idealnie. I niech tak będzie, nawet na górkę. Przynajmniej nie będzie już problemów w ogóle z tymi śmieciami nieszczęsnymi. O co tu chodzi? Policja? Wysoki poziom przestępczości? O co tu chodzi? Kurczę, ale ktoś mi tutaj bubę sprzedał. Nie sądziłem, że ten budynek będzie miał takie brzydkie oddziaływanie. No dobra, no to... <laughs> Chociaż wiecie, niby to stadion, nie? A jak to stadiony bywają, przyda się zawsze gdzieś blisko policja. Z zadymiarzy. Dobra, policja jest, niech ogarną ten teren. Aha, tu mam trochę terenów do zużycia. Dobra, no to wykorzystamy go na budyneczki. Tu nie będę budować, ale od tej strony, chociaż nie wiecie co, zrobię handlowe. O, no, wykasuj się. No, tu zrobimy handlowe. Więc tak, z tej strony zrobimy tereny mieszkalne. A tutaj idąc w południe postawimy jednak handlowe, głównie dlatego, że tu jest oczyszczalnia, aż się spalarnia, a spalarnia troszeczkę nam smrodzi, a strefy handlowe aż tak bardzo chyba nie narzekają na wpływ spalarni. Sprawdźmy, woda jest? Jest, idealnie, dobra, lecimy dalej. Więc co my byśmy mieli kolejnego w planach? Wykorzystanie tych stref, tak? Czyli tutaj wybudujemy sobie strefę handlową.
Tak, kurczę, to straszne będzie to skrzyżowanie tutaj. A może tak byśmy się przebili? Też niby to jest jakiś sposób. No spróbujmy, będziemy mieli kilka rozwiązań, tak? Człowiek... A, jakoś się połączyłem niechcący. Człowiek się uczy na błędach, a skoro mnie oglądacie, to możecie uczyć się na moich błędach, nie musicie popełniać ich sami. W końcu też o to chodzi, grając takie gry i oglądając je na YouTubie. Dobra, słuchajcie, więc tak, podpuszczamy ładnie wodę. Tutaj postawimy strefy handlowe, oczywiście niskie. Z tej strony miasta idziemy w niską zabudowę. Tutaj przemysł czy handel? A zrobimy przemysł, nie? Teoretycznie będzie kontynuacja tej strefy. Zabudowanie, wiecie co, na razie zabudowaniem sobie podziękujmy. Zróbmy tutaj, a zróbmy taki... Nie, no kurczę, no nie mogę takiego długiego. No dobra, połączmy się. Połączę się tu. O, taki fikuśny rozjazd może być. A, niech będzie. Miało być trochę bardziej fikuśne miasto, nie takie symetryczne, to niech to będzie pierwszy kamień milowy położony pod nasze nowe plany. Dobra, więc tu też zrobimy strefę handlową. Dobra, puszczamy grę, nie ma co trzymać. Ogólnie trochę kasiorki zarobiliśmy. Mamy już 500 000, więc można śmiało inwestować. Więc tak, co my tu mamy? To sobie zaraz zaadoptujemy na strefy mieszkalne, strefy handlowe. Z tej strony na razie też sobie odpuszczę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. <laughs> A to co? Aha, no tak, miały być niedługo problemy ze ściekami. Widzę, że właśnie się pojawiły, dlatego szybciutko stawiamy oczyszczalnię. Dobra, więc tak, myślę, że teraz już będziemy mieli wszystko na spokojnie. Jest sobie oczyszczalnia. Aczkolwiek widzę, że wodociągi również będą potrzebne. Dobra, to postawmy już zawczasu jedną pompę. Działa? Działa. O, i teraz się wyrównało. 4 pompy, 3 oczyszczalnie, czyli widzę, że to będzie taki stosunek mniej więcej. I słuchajcie, tak jak mówiłem, weźmiemy się za transport. Uspokoiliśmy trochę zapotrzebowanie na strefy. No na pewno niedługo mieszkańcy nowi się wprowadzą. Woda nie dociera? Nowi mieszkańcy się wprowadzą, to jakoś to też wszystko się ustabilizuje. Zapotrzebowanie na pracowników. Dobra, słuchajcie, przechodzimy w tryb budowania. I tak, korzystając z naszego moda, wszystko skasowaliśmy szybciutko i bezproblemowo. I teraz tak, ktoś z Was sugerował, aby linie były jak najprostsze, aby one po prostu nie zachęcały naszych mieszkańców do jeżdżenia samochodami, ponieważ mieszkańcy to są prości ludzie, oni wybierają najkrótsze, najszybsze metody transportu, a jak są zawijasy drogowe, to jednak z nich nie korzystają. Dlatego słuchajcie, zróbmy to w ten sposób. Tu będzie pierwszy przystanek, on będzie mi się daje taka trasa najdłuższa. Zresztą to zaraz wszystko wyjdzie w praniu. Więc tak, tu będzie pierwszy przystanek. Pewnie będzie jeszcze trochę walczenia z tymi moimi jednokierunkowymi, ale myślę, że to jakoś sobie zaraz ogarniemy. I to puścimy wzdłuż.
Co prawda, jak widać, zaopatruje ta linia autobusowa wyłącznie, że tak powiem, lewobrzeże, a nie prawobrzeże, ale myślę, że no tutaj troszeczkę na tym stracimy, ale tutaj już niedługo będą jakieś zabudowania, więc to ładnie też zacznie korzystać z tej strony. I tu będzie podobna sytuacja. Po prostu to będzie taka boczna linia, na pewno nie będzie zbytnio popularna. To już jest oczywista sprawa. Dopóki oczywiście miasta nie rozbudujemy. I tutaj ładnie wjeżdżamy w sam środeczek. Cyk. Kurczę, zapomniałem. Chciałem wybudować tutaj taką dróżkę, aby oni sobie, wiecie, mogli siut zawijać, nie? No ale dobra, to zrobimy tego O, no dobra. Widzę, że gra sama nam zrobiła zawijasa. Niech sobie tutaj zawijają. I wracamy z powrotem. Dobra, tylko tak szybciutko teraz. Bo szkoda czasu. Dobrze, to będzie niebieska linia. Ona na razie jest taka obrzeżna. Zaopatruje właściwie tylko jedną część miasta, więc nie będzie zbytnio wydajna. Będzie miała najprawdopodobniej bardzo małe zużycie. Dobra, i tutaj możemy się połączyć. Tak, z jednej strony wystarczy przystanek, dajmy go tutaj. Gitara. I teraz tak, zrobimy drugą linię. Druga linia pójdzie środkiem. I teraz tak, czekajcie, wiecie co? Tej zmienię kolor, bo ona domyślnie zawsze jest niebieska, więc tą zrobimy czerwoną. I teraz kolejna linia. Puścimy ją środkiem. Ciekawe, gdzie ona tu będzie zawijać. No mniejsza o to, może gdzieś tutaj po prostu zrobimy połączenie. Dobra, zaraz to wszystko wyjdzie w praniu. Zacznijmy ją budować z tej strony. I jedziemy środkiem. Dobra, jak największy po prostu obszar. Tu się będziemy przebijać. No dobra, niech stracimy. Jedna linia autobusowa będzie przejeżdżać tędy. Widzę, że wiecie co? To był chyba naprawdę dobry pomysł, nie? Ze zrobieniem tego w ten sposób. Potem będzie trzeba pokombinować jeszcze ewentualnie z tym, żeby te linie jakoś ze sobą połączyć, aby mieszkańcy mogli się przesiadać. Tu zrobimy kolejną i wjeżdżamy tutaj. Z jednej przystanek wystarczy? Jeden wystarczy. I teraz gdzie ty sugerujesz się zawinąć? O! Spoko, jak na moje może być. Wiecie co, na koniec tutaj po prostu zrobimy taką łączoną linię. Zrobimy im przystanek wspólny. Nie wiem, czy to jakieś będzie miało większe oddziaływanie na nich. Ostatnio widziałem w internecie fajny projekt, ale to był projekt metra. Metro polegało na tym, że tak jak tutaj budowaliśmy nitki, ale te wszystkie linie w pewnym momencie, na pewnym obszarze były połączone jedną wspólną, okrągłą linią. To było takie rondo, tak jak macie tutaj ten przykład. Wyobraźcie sobie, że nasze linie jadą, dajmy na to metra, tak jadą sobie stąd, stąd, one gdzieś tu zawijają i tak dalej. Każda jedzie w inną stronę, z punktu A do punktu B, z punktu C do punktu D, ale na przykład z tego punktu nie dotrzesz do tego punktu. I ktoś wymyślił sobie linię okrągłą, która wszystkie z nich spajała. I dajmy na to, ktoś sobie dojeżdżał tutaj, przesiadał się, dojeżdżał sobie tutaj, przesiadał się i jechał w tą stronę. Moim zdaniem to jest idealny, po prostu genialny pomysł na to, jak wykorzystać tego typu sieć i myślę, że spróbujemy zrobić to samo. Może z autobusami, może z metrem, nie wiem, zobaczymy. Tutaj zróbmy taką fioletowawą linię. Dobra. I teraz tak, ostatnia linia będzie szła tędy. I ją zaczniemy budować gdzieś tu. Aha, bo ja tu zrobiłem jednokierunkową, prawda? Kurczę. Dobra, to czekajcie, a jakbym zrobił to tędy? Zobaczmy, co gra mi sugeruje, jakbym chciał tutaj dotrzeć. Aha, gra mi sugeruje jechanie tędy. Czekajcie, a jakbym zrobił ją tutaj? Też tędy. No a i żebym się wkopał w tą jednokierunkową, co nie? Dobra, słuchajcie. Kurczę. <laughs> Złapałem laga. Jak to ogarnąć, żeby tym środkiem to nie jechało? <laughs> No dobra, niech jedzie środkiem, potem najwyżej to poprzestawiamy. Jak mi tutaj gra sugeruje... A, bym też chciał też tędy jechać. Jakbym tutaj chciał wjechać, to którędy? I naokoło, tak? Czyli w ten sposób tego nie zrobię. Chyba żebyśmy zrobili tak. Potem powrót. Kurczę. No dobra, niech stracę. Więc tak, słuchajcie, najwyżej to się porozciąga zaraz. Zamysł jest taki, żeby on jechał sobie mniej więcej stąd, wjeżdżał tutaj. I teraz tak, to puścimy środkiem. A, i w ogóle od innej strony miasta byśmy wjechali. To nie, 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 nie. Wracamy, wróć, wróć, wróć. Zrobimy to tędy. Więc tak, to one typowo dojeżdżają do strefy przemysłowej, więc ten może dojechać na obrzeża do strefy mieszkalnej. Wydaje mi się, że to będzie fajny pomysł. W ten sposób. I teraz tak, co ty sugerujesz, żeby którędy jechać? Więc może wbijmy się w tą ulicę. Kurczę, ten odcinek widzę, że będzie dość nudny. <laughs> Zróbmy tutaj. I nawrócisz też tu? No miałeś tu nawrócić. Dobra, najwyżej zaraz to wszystko poprzestawiamy. Myślę, że teraz nawet to zrobimy, tylko skończę tą linię. Żeby to wszystko jakoś ładnie było objęte. I teraz pytanie, czy ja mogę tędy wjechać? Mogę. Czy nie mogę? Mogę. I jakbym chciał tutaj wrócić, to którędy? To tędy. Dobra, zrób zawiasa. I teraz się zacznie zabawa, tak? W przesuwanie przystanków. <laughs> Skorzystajmy z naszego moda. Wyłączmy na razie czerwoną i fioletową linię. Tu musimy na pewno dorobić przystanek. Jest. Mniej więcej takie coś chcieliśmy uzyskać. I teraz tak, na końcu z tej strony porobimy im wspólne przystanki, żeby oni mogli w jakiś tam sposób się przesiadać, mniejszy lub większy.
One powinny się nam pokrywać. Teraz tak, czy tutaj jest linia? Jest. Czyli w tym miejscu wybudujemy kolejne przystanki i już nam się linia niebieska pokrywa z linią fioletową, czyli będzie kolejny wspólny przystanek dla tych linii. Jest dobrze, jest dobrze. No, widzę, że ten odcinek będzie chyba typowo o budowaniu dróg. No ale dobra, słuchajcie. Czasami trzeba takie odcinki zrobić, żeby każdy mógł zobaczyć mniej więcej, z czym to się je. Dobrze, więc mamy dwie, przepraszam, trzy ładne linie odchodzące stąd. Tutaj te jednokierunkowe nam trochę namieszały. Czekajcie, wyłączymy na razie fioletową. Czy ja bym to mógł przesunąć? Ja tego chyba przesunąć nie mogę. To musiałbym znowu zrobić dwukierunkową. Chyba że wyłącznie z buspasem, tak? Ale co to mi da? To nadal będzie jednokierunkowa droga. No, więc to nic nam nie zmieni, więc chyba tutaj trzeba będzie trochę zmodyfikować tą drogę. Wiecie co, włączmy widok. Zróbmy z niej znowu dwukierunkową. Tak, już jest dwukierunkowa. Teraz tak, wyłączmy fioletową, bo nam przeszkadza. Doróbmy przez... O, samo... Aha, to już samo sugeruje, tak? Kurczę. No gra nam psikusy zrobi. Przesuńmy ten przystanek, doróbmy tu przystanek. Już to jakoś wygląda, wiecie? Jest dobrze, więc myślę, że w ten sposób będzie to trzeba zrobić. I tą linię możemy puścić tutaj aż. Bo czekajcie, fioletowa dokąd sięga? Fioletowa sięga dotąd. Więc tak. Doróbmy przystanki, aby móc je potem przesuwać. Aha, gra zasugerowała nam takie rozwiązanie, ale my ten przystanek i tak musimy... Czy tu jest przystanek? Tak, jest. Więc przesuwamy go tutaj. Tego przesuwamy tutaj. I teraz ty byś mógł dojechać aż do samego końca, tak? Więc musimy dorobić kolejny przystanek. Wiecie co, ja go od razu przesunę tu na sam koniec. Zobaczymy, jaką trasę zasugeruje nam gra. Wyłączmy tą fioletową linię, bo ona nam troszeczkę przeszkadza. Wiecie co, to jest jednokierunkowa, tak? Bo tu mam rondko zrobione. Wiecie co, to jest tak mało istotne miejsce, że to rondo chyba zrobię dwukierunkowe. Będzie to dosyć dziwna rzecz, bo to będzie mało efektywne. Boże, co ja mam z tym wyrazem? Ciągle się mylę. Wyłączmy fioletową, bo fioletowa sobie tędy może jechać, ona sobie ogarnie. I przerzucimy linię niebieską na zakręcie. Nie ma tak przystanek na zakręcie. Ale myślę, że to nie będzie większy problem. Dobra, wyłączmy czerwoną. Aha, czerwona czy się... Tak, się pokrywają. To wiecie co? Ten przystanek stąd zdejmijmy, zróbmy go tutaj na linii prostej.
Dobrze, stąd wyjeżdżamy sobie. Ona powinna być teraz tu z fioletową, ładnie się łączyć. Fioletowa. A może gdybyśmy zrobili też fioletową tutaj do końca? Wiecie co, to nie jest głupi pomysł. Oj, niechcący zrobiłem nową linię. Niech ona sobie tutaj też zawija. To będzie taka nasza stacja przesiadkowa. I jest dobrze. Czekaj, czy ja niebieska tu niebieska miała? Dobra, niebieska sobie tędy jeździ, więc fioletowa nie musi mieć żadnego przystanku. O, zobaczcie, niebieska się zatrzymuje przed rondem, fioletowa zatrzymuje się na rondzie, więc nawet jak ktoś będzie chciał sobie dojechać z takiej małej trasy, to może wybrać sobie jedną lub drugą linię, potem może się przesiąść tutaj. Tu jest ładnie, tu jest ładnie, czerwona linia jest cacy. Słuchajcie, mamy bardzo dobry dojazd w te rejony, tak? Do strefy przemysłowej. Tutaj głównie będą podróżować nasi mieszkańcy. I teraz słuchajcie, trzeba by jakoś wykorzystać jeszcze ten rejon, żeby ten rejon połączyć i może zróbmy z tego linię nie za długą, która właśnie będzie łączyć centrum. Ona będzie sobie przejeżdżać tędy, wjedzie tutaj i gdzieś tutaj może ją zakończymy. Tak będzie łączyć, wiecie, te wszystkie linie. Dobra, to jest dobry pomysł. Trzeba go wdrożyć. <laughs> Tylko ciekawe, gdzie ta linia będzie miała zamiar nam zawracać. W ogóle tu jest tak trochę dziwnie wyszło, bo one będą nawracać w miejscu, nie? Te autobusy. No ale dobra, dobra, mniejsza o to. Więc tak, zaczniemy na razie stąd. Potem zobaczymy, co nam zasugeruje gra. Aha, tu zrobiłem jednokierunkową chyba. No dobra. Więc to nie będzie tak pięknie, jak miało być. Czy tutaj też nie? To jest jednokierunkowa? Jenyś! No nie zrobię tego. Dobra, może pójdziemy nieco bokiem. Nie z tej strony. Czekaj, chociaż nie, no co ja gadam, przecież to jest tędy. To jest dobrze. Dobra, lecimy tą stroną. Przed rondem, za rondem. Przed rondem, za rondem. I teraz tak, przebijemy się tym tunelem. Czyli tutaj, wiecie co, bo nie, zrobimy go trochę dalej. O, tutaj. Potem bezpośrednio za rondem. Znaczy się za zjazdem. Tutaj znowu. Tak, aby oni mieli, potem się przesunie te przystanki, aby jakoś bliżej siebie byli. I co? No i właściwie tu powinniśmy kończyć. Wiem, co zrobię. Na razie zróbmy to w ten sposób. Potem tam zrobię takiego małego dzyndzla, którym autobus będzie mógł sobie nawracać. I te wszystkie linie powinny nam się ładnie gdzieś tutaj zawsze przecinać. Dobra, ale czy ja tędy potem wrócę? Coś tu wrócę. Tędy mogę jechać? Ale czy ja tędy zawrócę? No spróbujmy, dobra, bo już nie pamiętam, jak te drogi robiłem. Tu w ogóle nie ma dojazdu w tym momencie, ale jest w tym momencie i dobra, niech będzie, niech będzie. Tu się połączmy. Więc tak, teraz te przystanki są nam zbędne w tym miejscu. Ten przystanek też sobie podaruję, aby nie robił nam korku.
Ten przesuniemy tutaj. O! No i widzę, że gra zasugerowała też jakieś rozwiązanie. Niech tak będzie. Wszystkie będą tutaj się spotykać. Tu będzie jakaś mała stacja przesiadkowa. Chociaż wiecie co, tego dzyndzla mógłbym zrobić faktycznie, co nie? Chociaż zobaczmy później, jak to wyjdzie w praniu. Jeszcze raz wejdziemy w budowanie. Aha, tej linii zmienimy kolor. Mam nadzieję, że to coś z tego wyjdzie, nie? Że to w końcu nam pozwoli wykorzystać bardzo ładnie nasze linie. Więc teraz tak, spójrzmy na wszystko z lotu ptaka, a szybka analiza. I zrobimy małą cutscenkę. Tutaj ogarnę mniej więcej, co jest do zrobienia i będziemy lecieć dalej z budowaniem. Więc tak, tutaj się spotykają trzy linie. Stąd wyjeżdżają nam trzy autobusy. Czerwony jedzie brzegiem do Przemysłowej, ten jedzie bardziej środeczkiem, fioletowy przez Przemysłową. Niebieska linia jedzie tutaj brzegiem, skupia się na nowej dzielnicy naszej mieszkalnej, łączy się delikatnie z mieszkalną oraz z Przemysłową i przejeżdża przez Przemysłową. Zielona, chciałem powiedzieć żółta, zielona linia przejeżdża przez przecina te linie autobusowe, przejeżdża centralnie przez tą, tutaj się łączy, przecina. Dobra, słuchajcie, więc wszystko jest ogarnięte, wszystko się zgadza. W tym momencie zrobię małą cutscenkę, zobaczę mniej więcej, ile materiału nagraliśmy. No i będziemy jeszcze coś budować na pewno. Dobra, do zobaczenia za chwilę. No i witam Was po krótkiej przerwie. Słuchajcie, <laughs> jak spojrzałem na czas tego nagrania, w którym ja poświęciłem się na wybudowanie tych nowych naszych dróg transportowych, komunikacji miejskiej, to troszeczkę się aż zdziwiłem. Nie sądziłem, że to jest aż tak długo, że to tyle trwa. Więc słuchajcie, myślę, że zrobimy to w ten sposób. Właśnie puściłem pauzę, zrobiłem jakieś pierdółki. No i akurat miasto nam wbiło kolejny poziom, tak? Mamy wielkie miasto, mamy do wyboru trzecią pożyczkę, elektrownię słoneczną, <laughs> ale aczkolwiek nasze miasto tak dobrze sobie radzi, że chyba w ogóle nie będziemy tej pożyczki brać. Tutaj akurat słabo widać, ale mamy prawie 800 tysięcy gotówki, więc to wystarczy naprawdę na bardzo ładne inwestycje. Słuchajcie, na pewno tak widziałem, w strefie przemysłowej jest bardzo dużo tirów, robią się korki, więc mi się wydaje, że pójdziemy jednak troszeczkę na dół z tą przemysłową erą, mówię erą, z tą przemysłową strefą, żeby tak właśnie tymi pociągami trochę to odciągnąć. Jak widzicie, mam jeszcze elektrownię słoneczną, więc słuchajcie, w tym miejscu skończymy odcinek. Mam nadzieję, że w kolejnym troszeczkę bardziej więcej konkretów uda mi się pokazać, a nie tylko budowanie transportu. No ale myślę, że to była na pewno dla mnie bardzo dobra lekcja, głównie dlatego, że to były wasze sugestie. Mam nadzieję, że dla wielu z was również to będzie dobra lekcja i mam nadzieję, że ten schemat, który stworzyliśmy wspólnie, wypali, uzyskamy bardzo ładną ilość przejazdów naszych mieszkańców, że drogi się odkorkują. Dlatego tym miłym, optymistycznym akcentem chcę wam podziękować za to, że wytrzymaliście ze mną tak długo podczas układania przystanków autobusowych. Dlatego dzięki, widzimy się w następnym odcinku. Na razie.